Co jest? Co jest? O, co?
<laughs>
Oła! Oła! Co? Turek?
To, to ja!
Ała! Gdzie jestem? Co ty robisz?
Can you być moim kolega? Bo nie mam.
Gdzie jest kartka?
A, kolega, przecież w kiblu.
Jak?
Wziąłem go gdzieś indziej.
Gdzie on jest? Powiedz, gadaj.
Jest tutaj razem z nami w Brazylii.
Gdzie?
W Brazylii.
Co to jest?
Jesteśmy w Rio de Janeiro. Ładny pomnik. Wracaj.
Ale co my tu robimy? Dlaczego nas...
Pomyślałem, że romantycznie by było, gdybyśmy właśnie poszli tutaj e, do Rio de Janeiro. Będzie bardziej romantycznie, więcej bezdomnych i wiesz jak jest.
Co? L... C... Prawda? Legen... Artefakty? Co one tu robią? Łuk? Miecz? Stroje? Skąd ty to wziąłeś?
A ogarnąłem od jakiegoś Polaka.
To może weź to dla kartki, weź to.
Nazywał się Wladimir chyba.
Czekaj, to chyba. Jak?
Wladimir chyba się nazywał.
A gdzie jest?
No nie wiem. Jak lecieliśmy, jak, jak lecieliśmy e, do... Mm,
W Brazylii.
jak lecieliśmy do Brazylii, to nie miałem transportu w Turcji, więc musieliśmy iść do Polski.
Halo.
Spotkałem takiego jednego z koszulką Realu Madryt. E, I powiedział, że się nazywa Wladimir i powiedziałem, że potrzebuję odrzutowca, bo nie mam.
Gdzie jest? Gadaj, jestem lepiej, jestem lepiej, jestem lepiej uzbrojony. Jestem lepiej uzbrojony. Gdzie on jest? Weź mnie do Polski, do Polski mnie weź. Tfu, weź mnie do kartki najpierw.
Polska jest po drugiej stronie morza.
Do kartki mnie weź, śmieciu.
Na północ jest U S A, gdzie jest wojna.
Weź mnie do kartki.
A!
Łocie.
O tak.
Wychodź. Co taki cwany byłeś? Oj, <laughs> dobra, Turek, wstawaj, nie udawaj. Turek. Cięcie jest, kurwa.
Gdzie mój traj?
Gadaj, gdzie jest...
Oła, moja stópka!
Gdzie jest kartka, gadaj.
W domku.
W jakim domku?
Znaczy nie w domku, tylko właśnie w tamtą stronę.
O to idziemy już raz, raus. Prowadź, szmato. Cię zabiję.
O ile nie tego. O ile już nie wstał, bo jak wstał i gdzieś poszedł, no to nie za przyjemnie.
A gdzie go zostawił? Pomnik Jezusa, ja pieprzę.
Za, e, za pomnikiem.
Za pomnikiem? Przecież ludzie go mogli tam zabić i okrad okraść wszystko.
A to jest Jezu, to jest uwierni.
No i w Polsce też tak jest. Wierni, ale kurna tacy, że wiesz, że okradną cię.
A to jest Brazylia. Oni są grzeczni.
Ale to jest jak Polska. Tylko że inny kraj. Ja pieprzę, jakie to jest ogromne. E, to ma być kartka?
Chyba ktoś... Ech, chyba...
Coś ty mu zrobił?
Mów się kartka!
O! Co ty... Gdzieś ty go wziął?
No był tu.
Za stepem żyje.
Kurde. Nie wiem. Ech, ech.
Zaraz to ty nie będziesz miał głowy. Spróbuj tylko.
Ja cię mogę zaprowadzić do takiego jednego dziadzia, który prawdopodobnie, o, o, który wie w, o każdym w Brazylii.
Dziadzia. No to dawaj.
Co ty na to?
To dawaj.
To ho.
No idź. Szybciej! Co ty robisz? Gdzie on jest?
A tam.
Czyli? Skąd ty masz wodę?
E, nie wiem, ała. E.
Czemu ty na nią skaczesz do wiadra, jak ty ją tak szybko zabierasz?
Nie wiem, jestem M L G Clutcher. A chcesz sos do e, kebabsa?
Nie, nie chcę, dzięki. Albo daj, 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 daj. Ło.
Nie, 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 nie.
<laughs> Spokojnie, Turek.
Chcę być kolegą!
Turek, nie bij. O. O nie, dobra, Turek, przesadziłeś.
Ja to też mam.
Dobra, dawaj szybciej.
Słuchaj.
No, co?
Te legendarne artefakty wziąłem na spółkę dla nas. Oddaj jeden.
Tak chciałbyś. One są dla...
Uratowałem ci życie!
Uratowałeś, ty mnie zabiłeś prawie.
Nie zabiłem.
Porwałeś mnie jeszcze.
Nieprawda.
Wcale, a dodatkowo to są artefakty, to są moje artefakty i kartki, więc chapatfu na ciebie.
Ja chciałem być kolegą. Twoje chyba Arabii.
W, w, w Arabii?
O.
One zostały stworzone w Arabii.
To chyba tu. Ta, kojarzę tą ulicę.
Eee, co?
Zawsze tak fajczyło. O, tu jest jego leżak.
To jest ten dziadek?
Nawet słońca nie widzisz w tej.
Dziadyga! Dziadzia!
O, o, co nie budzisz, pedale?
Eee, o co chodzi?
E, słuchaj.
Kurwa, drewno się jara.
No bo za bardzo się fajczysz. Mówię ci, że słońce nic nie da, nie będziesz nigdy czarny.
To proteza się tylko pali u mnie.
No dobra. Słuchaj, mam takiego, taki, takiego jednego gagatka.
O co tu?
Fiflak jakiś jebany.
O co tu chodzi?
Pewnie pępka nawet nie ma.
Dobra, kurwa. Ty, jak ty nawet swoim... Zamknij mordę.
Dziadzia, nie bij go! On ma legendarne...
Zamknij mordę, ty dziadzioł.
Czemu?
Nie bij go! On ma legendarne artefakty.
No i jakiś fiflak.
On ma legendarne artefakty, nie bij
Dobra, cicho bądź
No i
się z nim.
dziadzia.
co to jest w ogóle?
Co?
Słuchaj, on ma legendarne artefakty, on może nam uratować dupę. No. Eee, słuchaj, e, co chciałeś, co chciałeś?
Do, nie wiem, no chcesz znaleźć kartkę.
Masz dwie strzały w kutasie.
Jaki kartka? O kurwa.
Kolega.
E, podobno jest, podobno znasz każdą osobę w tym, w Brazylii, gdzie kto jest.
Moja cipet. A, no, no. Poczekaj, bo ten dom stracił nazwę. Znów jakiś jebany wandal przypalił to.
Przypalił? O, to chyba on.
Nie celuj w niego.
Noc jest. No ja nie celuję.
A pizdiet.
Czemu się świeci?
E, dobra. W domu to robimy czy gdzie?
Co to było? Dom sto pięć. No i co?
Patrz, tu masz taką szafę. Tu.
No, wchodź tam. No i zamknięty, barykaduj go tam. O, ty panie.
Gdzie to? No.
Odłóż to. Wracaj tu, kurwa.
Goń go, goń go, goń go!
Leży jeden. A! O, dobra.
No mnie do tridentu!
Ej, panowie, dobra, je.
Bro!
Dobra, nie wiem, co się tam dzieje. Dobra, w sumie może, ej, ja mam plan, mam plan. Idę, za, idę zabrać ten domek. Biorę to.
Chcesz trafić do więzienia, czy odzyskać kartkę?
Pozyskać kartkę.
To współpracuj z nami i nie da...
Wejdziesz do więzienia.
Nie, nie, nie używaj tych legendarnych broni!
Której?
Chcesz wysadzić świat!
Nie, ale mogę. <laughs>
O! O!
No chyba sra. Ej, teraz ty mogę ja spróbować?
O.
Nie wiem, bo to mocne ziółko. O.
O.
Dawaj, próbuj.
No!
No spokojnie, no spokojnie, nie kradnę, nie kradnę.
Kurwo.
Nie kradnę.
O sorry, pomyliłem kolory!
Wracaj do tych chuderlaków.
Dostał!
Trafiłem!
Dostaniesz ziółka teraz.
No i co?
Słuchaj, nie, wy- nie chcesz wysadzać całego świata.
Chcę.
Naprawdę ci mówię, nie używaj tych legendarnych artefaktów.
A co jeżeli chcę?
Jak chcę... Nie, dobra, no to dobra, chcę wysać świat, zginiesz razem z wszystkimi.
Dobra.
Dobra.
Co to jest?
Nie...
Mój Azor.
Czemu?
Wsadzimy cię go tam do ciebie. Za... Jak nam nie oddasz legendarnych artefaktów.
Chciałbyś.
O! On gryzie. O ty kurwo. Patrz. O, pa- Nie bić się! Wróć tu, już!
Chciałbyś, chciałobyś.
Zostaw te legendarne artefakty!
Chodź.
No to ty...
Chodź, Azorek.
Nie, ty, ty chcecie mnie złapać, nie ja.
Azor. Chodź.
Chcesz oddać kartkę? Najpierw oddaj
Tak.
Kurwa, ty grubasie ozdrany.
legendarne artefakty.
Twoja...
Co najmniej dwa legendarne artefakty oddaj.
Rusz tą dupę.
<laughs> Twoja stara. Nie oddam ci ich.
No bijesz go.
O kurde!
Ty jebany Azorze, ty nie
Zabiję go!
No teraz oddawaj wszystkie legendarne artefakty.
umiesz go bić?
Mogę zabiję, mogę zabiję.
Nie!
Zabiję go, wypuść mnie.
Czekaj, nie! Zostaw go!
Ojoj.
Nie!
Dobra. Dobra, daj, powiedz.
Nabiję cię za chwilę tym widelcem jak kebab. Chcesz kebaba?
Nie, nie chcę. Chcę kartkę odzyskać i tyle.
Dobra, słuchaj. Yy, dziadzia, mogę swojej kuli użyć?
Ale nie.
Norcho.
Co za kula?
Chodźcie, pieski!
Chodź.
Ty kundlu jebany.
Boję się go, więc zamuruję drzwi. Zamuruję drzwi, bo się go boję.
Dobra. Odsuń się.
Au. No, no, to czemu się pali? Nie.
E, bo on jest wszechmogący.
O! Ucieka!
Robię stąd lotę. Nie, ja, psychi ja psychicznie nie czuję z nimi. Co jest?
Arabijska moc!
Co to oni tu robią? Co tu chodzi? Czemu on lata?
Gdzie twoje wdzianko, Pecie?
W dupie jak ty! No co jest?
Daj boost, boost.
A!
<laughs> Nie pusta. Co to, co to jest?
Niger.
E, to jest moje zwierzęcie. No. Bleh.
<laughs> Ej, bo Cristiano Ronaldo z nim.
A! Przepraszam!
A mogę go spalić?
Nie.
O kurwa!
Twój dziadzia palił.
Dziadzia, dziadzia, czekaj.
A? Ja?
Trzymaj sos od kepsa.
O kurwa. O.
Za chwilę mu się, już mu się pali tyłek, czekaj. Poczekajmy chwilę.
O, o, o. Wiecie co? Ja za chwilkę będę.
Dobra.
No to co? Gdzie idziemy?
Słuchaj, ho, dziadzia chyba jest pod wpływem.
Jakim wpływem czego? Znowu.
Alkoholu, czekaj, ho.
O, o kurwa.
Ale smaku mógłbyś.
Mam, mam tutaj w...
Co to jest?
Kula mocy, która pomoże.
Pomocy!
Dobra, wiesz co?
Jak się drze.
Na wszelki yy, zrobimy tak. No.
No.
Dawaj. <laughs> Dawaj, dawaj.
Ta kula mocy pomoże znaleźć twojego kolegę. Ajsa szmajsa, pokazuj ta mi ta kartka. Jest po drugiej stronie miasta.
Co jak mam się tam dostać?
Czekaj. Am, a, a.
Że dwieście I Q teraz zrobił, bo teraz nie wyjdziemy.
Idziemy.
No dalej, daj szukaj, ja rozwalę.
Dobra. Rozmawia z kimś. Muszę zobaczyć głębiej.
Z kim?
Ała, ała, ała. Ła.
Co to było?
Rozmawia z takim kimś jak... Widzę kartkę.
No i co z nim?
Rozmawiający kimś. O kurwa. Rozmawia z twoim bratem!
Skąd wiesz, że mam brata?
Widzę w kuli.
Robisz się podejrzany, wiesz? A gdzie są?
Są na dole.
Na dole? To jest, to jest mój brat.
Znaczy... Nie. On... On jest po drugiej stronie Brazylii!
To jest.
On gdzieś tu powinien być. Chyba. Albo po drugiej stronie Brazylii, nie wiem. Szukaj go.
Powiedziałeś to samo dwa razy.
Dobra, wiem. Gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Szukaj go, on gdzieś tu powinien być.
On zachowuje się jak menel, pewnie na chlan gdzieś leży.
Co to jest za gówno?
Co?
Widzisz tego klocka?
Co to jest? Um, dobra, <laughs> chyba wiemy, co się stało z dziadzią.
Już wzbił się w powietrze.
Chyba wiemy, co się stało z dziadzią.
Dziadzia!
O fuck! E!
A!
A ten tu co robi?
Co ty tu robisz?
Czemu ty swojej grzywki nie masz? Ale masz płaski, ale głupio wyglądasz.
O.
Szybko, sztuczne oddychanie!
Ja żyję, idioto!
A, to wstawaj.
Pomóż mu wstać.
Kurwa.
Gdzie ty byłeś?
No kurwa, rozmawiałem z kimś.
Z kim?
Kim?
No ja wiem, jakiś frajer czarny.
Czy to był mój, czy to był mój brat?
Wladimir?
Chyba.
Kurwa. A, dobra, idź stąd.
Twój brat żyje. Dobra.
No. Masz i masz.
O. Kurwa.
A i masz.
O. A co to za frajer?
A to ten Turek, nie pamiętasz? To ten Turek, co nas tu porwał.
Chyba spadł. Spadł. Co to za...
No, taki dziadzia, taki dziadzia był tu. I się zas.
Oj. Chyba wylądował ostro.
Dobra, gdzie jest mój brat? Gdzie był? Gdzie z nim gadałeś?
Za górą.
Jestem Ronaldinho!
Gdzie on jest?
Bo...
Jestem Ronaldinho! Umcia, cia, mcia, mcia, cia!
Skacz! Skacz do lawy, skacz do lawy.
A!
<laughs>
Ale Ronaldinho. No, zjarał się.
Czekaj, chodź do niego.
A co to za piesek?
Czemu ty poisz psy? Ty, o... <laughs> Zniknął. Dobra, spierdalaj.
Mogę ci pokazać gdzie, tylko że nie wiem gdzie ten Jezus chyba.
Magia!
Bo to...
Tam by.
Yo way way.
Chodź, chodź, za mną. Dobra, chyba to było w tą stronę? Mówię chyba. Ono jest, patrz. No! A ci...
Aha! O, o!
No. Chodź. Nie.
Czekaj, idioto, to i szybciej się szło chyba.
Tędy niby.
Co to?
Co to jest? Co tu robi tyle?
Czekałem na was.